Obok niego Tomasz Ośkiewicz. A to już Tomasz Ośkiewicz. siedemnaście sześćdziesiąt pięć. Rekord życiowy podopiecznego Roberta Joachimiaka. Wicemistrz ze Słupska z dwa tysiące dwudziestego roku. W minionym roku pod dachem w Toruniu w kategorii do lat osiemnastu zajął jedenaste miejsce. I czekamy na pomiar tej odległości. szesnaście metrów i dwadzieścia dwa centymetrów. Najdalej na razie pchnął. No tutaj też naprawdę są niewielkie różnice, ale Karol Kijewski szesnaście trzydzieści osiem, szesnaście dwadzieścia dwa Tomasz Ośkiewicz, a więc obecny wicelider, szesnaście dziewiętnaście Leon Lemańczyk. No czyli tutaj bez większych zaskoczeń co do początku tego, tego konkursu. Dwa obroty, była moc, mocno przeciągnięty ten, ta próba, to pchnięcie ze strony Tomasza Ośkiewicza. Ale wydaje mi się, że naprawdę może być to dobra odległość. Tutaj ta, ten lewy skrawek akurat promienia zasłonięty z perspektywy naszej kamery, ale możemy śmiało tutaj określić, że było to ponad szesnaście metrów. Tomasz Ośkiewicz tymczasem na naszych ekranach. No też akurat podobnie jak w rywalizacji trójskoczków
Wicemistrzem Polski zawodnik klubu Gepard Warszawa, czas osiem.
został tutaj w sposób sportowy poinformowany, że już nie jest liderem. No, trzeba tutaj pchać ponad osiemnaście metrów, żeby być złotym medalistą. Tomasz Ośkiewicz przyjął wyzwanie i oddał równie dobre pchnięcie, ale czy to wystarczy, żeby ponownie prowadzić?
Z wynikiem osiem dwadzieścia cztery zdobywa najlepsi płotkarze Halowych Mistrzostw Polski U osiemnaście Rzeszów dwa tysiące dwadzieścia dwa.
szesnaście sześćdziesiąt trzy było, no to w jego najlepszej próbie. O blisko dwa metry dalej oddał pchnięcie, oddał pchnięcie Kijewski. No nie obejmie prowadzenia znowu, ale siedemnaście siedemdziesiąt pięć to jest świetny wynik. Tomasz Ośkiewicz.
siedemnaście metrów i siedemdziesiąt pięć centymetrów. W trzeciej próbie. Oj, teraz też ryknął po tym pchnięciu, po tych obrotach. Jest zadowolony. No, do Karola Kijewskiego jest trudno dotrzeć. No, przypominam jego rezultat osiemnaście sześćdziesiąt osiem, osiemnaście dwadzieścia osiem, przepraszam. Natomiast no jednak trzeba byłoby się poprawić o te pół metra. Czy to, czy te, ta próba wystarczy? Jest naprawdę blisko, bo osiemnaście metrów i trzynaście centymetrów. A więc jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Ośkiewicza, muszę sobie odświeżyć jego rekord życiowy. Tak, on bije rekord życiowy. Pamiętamy też, jak on w kategorii do lat szesnastu pchał jeszcze, pchał, rzucał dyskiem. No ale to jest takie dosyć typowe jeszcze w tych młodszych kategoriach wiekowych. Niektórzy, nawet niektóre zawodniczki, jak wiemy, potrafią wystąpić w trzech konkurencjach. Tomasz Ośkiewicz jest w gazie i rywalizuje tak naprawdę na szczycie tej klasyfikacji z Karolem Kijewskim. Ale nie wiem, czy to było pchnięcie, które poprawi jego sytuację. Przypominam, osiemnaście metrów i trzynaście centymetrów. Karol Kijewski nie zaliczył próby numer cztery, no ale cały czas i tak ma lepszy rezultat od Ośkiewicza, siedemnaście sześćdziesiąt siedem, a więc tak jak czułem i tak jak widzieliśmy, no tutaj w protokole sędziowskim nie było to tak dobrze napisane. A więc, a więc już wiemy, że Chodakowski zaskoczył Lemańczyka i Białostoczanin będzie trzeci. Natomiast jak rozstrzygnie nam się walka o mistrza Polski? No, sądząc po tej reakcji, Tomasz Ośkiewicz zdał sobie sprawę, że tylko i aż będzie wicemistrzem Polski do lat osiemnastu. A więc to oznacza, że złoty medal zawiesi na swojej szyi Karol Kijewski. siedemnaście szesnaście to jeszcze wynik Tomasza Ośkiewicza.